Mimo że Bruce Lee był mistrzem sztuk walki, jego największym dziedzictwem jest rola nauczyciela i mentora dla ludzi na całym świecie. I to jest niesamowite i to jest fundamentalne w jego sylwetce, w jego biografii. Służyć innym. Bruce Lee nauczał, że prawdziwa siła nie polega na fizycznych mięśniach, ale na sile ducha, umiejętności adaptacji i pozytywnym nastawieniu. Dzień dobry, moi drodzy. Zapraszam Was serdecznie do kolejnego odcinka Potęga Głosu. Od czego dziś zaczniemy? Od słów Bruce'a Lee. Od cytatu, który nas wprowadzi w pewien stan hipnotyczny, zapraszający do tego, żeby stać się jak woda. Zapraszam. Oczyść swój umysł. Nie utożsamiaj się z żadną formą. Bądź bezkształtny jak woda. Nalewasz wodę do czarki, staje się czarką. Nalewasz wodę do imbryka, staje się imbrykiem. Nalewasz ją do butelki, staje się butelką. Ale woda może też płynąć lub uderzyć. Bądź wodą, przyjacielu. Dzisiaj będziemy kłaniać się filozofii i nauce Bruce'a Lee. Bruce Lee, legendarny mistrz sztuk walki, aktor i filozof. Nie tylko zrewolucjonizował świat sportów walki, ale również wyraził głębokie refleksje na temat życia, nauki i tego, co uwielbiam, rozwoju osobistego. Jego słynne powiedzenie „bądź jak woda” stało się symbolem nie tylko elastyczności w sztukach walki, ale także uniwersalnej filozofii podejścia do nauki i poznania. Bruce Lee wyjaśnił swoją koncepcję wody w pytaniu o to, jaka jest jego filozofia życia i nauki. Odpowiedział, że zbliża się do tego, czym jest woda.
Woda jest elastyczna. Dostosowuje się do naczynia, w którym się znajduje. Może być miękka i delikatna, ale również potężna i niszcząca. Ta metafora odzwierciedla jego przekonanie, że nauka i rozwój osobisty wymagają elastyczności, otwartości na nowe idee i zdolności adaptacji. W kontekście nauki podejście Bruce'a Lee do bycia jak woda można interpretować jako zachętę do ciągłego uczenia się, do krytycznego myślenia, czyli kwestionowania istniejących dogmatów i otwartości do zmiany. Czasami z tą otwartością nie jest nam po drodze, a jednak warto, warto próbować i otwierać się. Kluczowe aspekty filozofii Bruce'a Lee w nauce dotyczą m.in. elastyczności umysłu, zdolności do adaptacji i zmiany poglądów w świetle nowych dowodów. I tutaj w aspekcie używania głosu w trakcie wystąpień publicznych czujemy jego moc i potęgę. Jeśli jesteśmy w ufności z naszym umysłem, ale również sercem. Kolejnym wątkiem jest otwartość na eksperymenty. Chęć do próbowania nowych teorii, metod, tak samo testowanie różnych technik przemawiania, eksponowania naszych treści, jakości oddychania czy trenowania dykcji. To wszystko jest w rytmie nauk Bruce'a Lee. I oczywiście kolejny wątek – samodyscyplina i ciągłe doskonalenie, czyli kaizen. Nieustanne dążenie do samorozwoju. Podobnie jak woda, nieustannie toczy się i ulega zmianom, aby osiągnąć swoją formę. Bruce Lee, urodzony w 1940 roku w San Francisco, jako syn chińskich imigrantów, doświadczył wiele trudności. Od wczesnych problemów zdrowotnych, przez wyzwania kulturowe, aż do kontuzji i ogromnej krytyki. W młodości wiele razy musiał stawać wobec niepowodzeń, uprzedzeń rasowych, czy nawet braku akceptacji dla jego niekonwencjonalnych metod nauki sztuk walki. Kto by pomyślał? Pomimo tych trudności Lee zawsze odpowiadał na nie z odwagą i determinacją. Jego podejście do losu można opisać jako akceptację i aktywną reakcję na to, co niesie życie. Słynne słowa mówiące, że bój się najbardziej siebie, swoich słabości i swoich limitów, odzwierciedlają jego przekonanie, że prawdziwa siła pochodzi z wewnętrznego rozwoju i pokonywania własnych ograniczeń. Bruce Lee wierzył, że trudności są nieuniknione, ale to od naszego podejścia zależy, czy je pokonamy, czy pozwolimy, by nas przytłoczyły. Niestety często pozwalamy na bycie przytłoczonym. Nie wchodzimy w ten strumień światła. A Bruce Lee, gdy doznał poważnej kontuzji, która odciągnęła go od aktywności, nie poddał się rozpaczy. Wręcz przeciwnie. Wykorzystał ten czas. <laughs> Jak można ten czas wykorzystać na niedecydowanie się na rozpacz? Decydowanie się na refleksję i naukę. Jego słynne powiedzenie: nie bój się nigdy porażki, bo jest ona największym nauczycielem, odzwierciedla jego filozofię, że cierpienie i niepowodzenia to elementy niezbędnego rozwoju. Mam poczucie, że dzisiaj często słyszymy w mediach społecznościowych o wątku, by nie nazywać swoich doświadczeń porażkami. I bardzo mi się to podoba. Lepiej określać je jako lekcje, może doświadczenie. Bardzo lubię to podkreślenie. Nie ma porażek, a są lekcje. Zmienia się energia i waga słowa. A podejrzewam, że każdy z nas wielokrotnie doświadczył wagi słów i tego, jak potrafią te słowa podnosić lub jak potrafią niszczyć. I teraz decyzja, to na co się decydujemy, może zmienić trajektorię ruchu naszej historii, myślenia o sobie i o sytuacji, w której się znajdujemy. I to wcale nie są wielkie słowa. To, jakby to zgrabnie określić, wibracje energii, z których możemy do woli i bezwstydnie korzystać i wprowadzać swój dobrostan w drżenie. W trudnych chwilach Bruce Lee zachowywał spokój i elastyczność ducha, starając się dostrzec we wszystkim lekcje. Wierzył, że los jest nieprzewidywalny, ale to, jak na niego reagujemy, decyduje o naszej moralnej sile i charakterze. Na wiele w naszym życiu nie mamy wpływu. Za to mamy wpływ na to, jak będziemy reagować na przychodzące doświadczenia. Im szybciej to zrozumiemy, tym prędzej poczujemy ulgę i dojrzałość i poczucie spełnienia. Czego zatem uczy nas postawa i filozofia życia Bruce'a Lee? Akceptacja zmiany jest kluczem do przetrwania i rozwoju. Nie bójmy się porażek, czyli lekcji i doświadczeń trudnych. Są one naturalnym elementem procesu nauki. Kolejne wątki: elastyczność i adaptacja. Nie szukajmy stałości, lecz ciągłego rozwoju. Odwaga. Stawiajmy czoła trudnościom z podniesioną głową, bo one kształtują naszą duszę. Mimo że Bruce Lee był mistrzem sztuk walki, jego największym dziedzictwem jest rola nauczyciela i mentora dla ludzi na całym świecie. I to jest niesamowite i to jest fundamentalne w jego sylwetce, w jego biografii. Służyć innym. Bruce Lee nauczał, że prawdziwa siła nie polega na fizycznych mięśniach, ale na sile ducha, umiejętności adaptacji i pozytywnym nastawieniu. Jego życie jest żywym dowodem tego, że nawet w obliczu najtrudniejszych przeciwności można znaleźć motywację i sens. Jeśli przyjmiemy postawę bądź jak woda. Bądź jak woda. Elastyczną, płynącą, a zarazem potężną wodą możemy się stawać w sytuacjach trudnych, wymagających, niewygodnych. Jak filozofia Bruce'a Lee widoczna jest w obszarach biznesu, edukacji, relacji? No to jest intrygujące pytanie, na które warto znaleźć odpowiedzi. W dynamicznym środowisku rynkowym firmy muszą umieć adaptować do zmian technologicznych, preferencji klientów, czy oczywiście wzrastającej konkurencji.
Akceptacja zmiany pozwala przedsiębiorstwom wyjść naprzeciw nowym wyzwaniom, wprowadzać innowacje, których często na początku oczywiście się lękają, i nie zatrzymywać się w miejscu. Firmy, które boją się zmian, ryzykują utratę konkurencyjności, podczas gdy te otwarte na ewolucję mogą odkrywać nowe możliwości i rozwijać się stabilnie, nawet przy pewnych wątpliwościach na początku podejmowania ryzyka. System edukacji musi reagować na zmieniające się potrzeby społeczeństwa. To brzmi tak bardzo naturalnie. Nie tylko na potrzeby społeczeństwa, ale również na technologię i coś bardzo, bardzo trudnego. Motywację uczniów. Ogromne wyzwanie dla sektora edukacyjnego. Ale akceptując nowoczesne metody nauczania, adaptując programy do realiów XXI wieku, uczelnie, szkoły, placówki edukacyjne mogą skuteczniej przygotować młodych ludzi do życia i pracy. Dzisiaj wszystko się zmienia, czyli jesteśmy jak woda w tym sektorze edukacyjnym. Elastyczność edukacji sprzyja także rozwojowi indywidualnych talentów i pasji uczniów, co jest kluczowe w rozwoju osobistym. Nie możemy jako edukatorzy zapominać o tym, że ten indywidualizm jest szalenie ważny. Ja pracuję osobiście w sektorze edukacyjnym od ponad 16 lat i widzę, jak bardzo zmienia się energia nauczania. Jak dzisiaj młodzież używa innego języka niż to było dekadę temu. I mówię tu o języku w kontekście komunikacji, budowania relacji, zarówno między sobą, wśród rówieśników, jak również pomiędzy młodym człowiekiem a edukatorem, nauczycielem. Również w kontekście autentyczności, oczekiwań, wyobrażeń. Wszystko jest dzisiaj inne. Dosłownie wszystko. Zatem edukatorzy, wybierając filozofię Bruce'a Lee, bądź jak woda, decydują się na wejście w portal zrozumienia młodych, słuchania ich i akceptowania potrzeb i wątpliwości. A tych w trakcie dojrzewania są całe tony. Bardzo lubię sformułowanie Filipa Cembali, że jest stworzony z krwi, kości i wątpliwości. I mam poczucie, że to piękne określenie Dotyczy ogólnie kondycji człowieka. Gdy przytulimy te wątpliwości, spotykamy się z otwarciem na bycie jak woda właśnie. Bo wtedy zaczyna się gotowość na relacje. Te prawdziwe, szczere. Ale najpierw zaczynając od relacji ze sobą. Jak to zrobić? Zacząć od pustki. Od wejścia w pustkę. Pamiętajmy, że wejście w pustkę to proces. Nie ma sposobu na osiągnięcie celu, ponieważ proces jako taki nieustannie się toczy, nie ma końca. Gdy zaczynamy dostrzegać swój wewnętrzny dialog i ćwiczymy opróżnianie umysłu, proces ten stanie się częścią nas samych. To brzmi jak zaproszenie do pięknej, choć trudnej przygody. Będą chwile, gdy całkowicie zapomnimy o tej praktyce i powrócimy do starych nawyków. A gdy tak się stanie? No właśnie, co wtedy? <laughs> Po prostu zacznijmy od nowa. Pustka nie jest nihilizmem, a raczej drogą do zrozumienia natury rzeczywistości i osiągnięcia oświecenia. Pamiętam, gdy w trakcie wywiadu z Ewą Ansperger o jej pracy i masażach, które robi, a które koją duszę ludzi, Ewa na pytanie, od czego zaczyna przygotowanie do masażu, powiedziała: od pustki zaczynam. I to mnie poruszyło do kości. Wtedy zrozumiałam, jak to jest ważne, by móc czuć pustkę, by zacząć działać. To działanie zaczynamy od pustki, by mieć moc w działaniu. Zdałam sobie również sprawę, że doprowadzam siebie do poczucia pustki przed każdym wywiadem, by dojść do swojego źródła, by intencja i energia rozmowy były prawdziwe. To dla mnie jest fundamentalne, by nie zaczynać technicznie, monotonnie czy podobnie za każdym razem. Za każdym razem ma być tu i teraz i prawdziwie. A wy? Kiedy czujecie pustkę, która napełnia i karmi? Jak się z nią obchodzicie?
Czy my na co dzień możemy sobie pozwolić na docenienie pustki? Kiedy odpowiadamy sobie na te pytania, możemy zacząć inaczej myśleć o swoich nawykach, o przyzwyczajeniach, o nadchodzących doświadczeniach. Z pozycji pustki, która wcześniej może miała pejoratywne znaczenie, dzisiaj może znaczyć zupełnie co innego. W kontekście wystąpień publicznych metafora Bruce'a Lee nabiera szczególnego znaczenia. Woda jest zdolna do przyjęcia dowolnego kształtu naczynia, co odzwierciedla konieczność elastyczności, jeśli chodzi o wystąpienia publiczne w sposobie przekazywania treści, a także stojąc na scenie do dostosowywania się do różnej publiczności i okoliczności, w których się znajdujemy. A zarazem woda potrafi z łatwością przełamać przeszkody, być siłą, być nieustępliwością. Podobnie jest w komunikacji międzyludzkiej. Analogicznie odwaga sceniczna wymaga tego, by wyjść z własnej strefy komfortu, mimo obaw i niepewności. Nauki Bruce'a Lee podkreślają także, że znaczenie psychologicznej odporności ma ogromny wpływ na to, jak funkcjonujemy społecznie, jak reagujemy na to, co nas spotyka. A bycie jak woda oznacza zdolność do przepływania przez trudności i nieprzewidziane przeszkody, których doświadczamy, czy tego chcemy, czy nie, nie tracąc przy tym swojej istoty. Wystąpienia publiczne to często momenty, w których ludzie odczuwają strach, niepewność albo presję, ale tacy speakerzy jak woda potrafią przyjąć różne formy, adaptować się do sytuacji i przełamywać wszelkie ograniczenia. Z psychologicznego punktu widzenia elastyczność mentalna i odwaga, te dwa obszary, są kluczowe dla skutecznej komunikacji. Woda jako symbol reprezentuje zarówno tutaj zwinność myślenia, jak i odporność emocjonalną. To brzmi jak recepta na szczęśliwe życie. Umiejętność zachowania spokoju i pewności siebie, niezależnie od sytuacji. Każdy z nas tego potrzebuje i pragnie. Bruce Lee nauczał, że aby osiągnąć mistrzostwo, należy wyzwolić się od sztywności i ograniczeń, dążyć do płynnej, harmonijnej interakcji z otoczeniem, co jest niezwykle istotne także w sztuce wystąpień, ale niekoniecznie tych wystąpień na scenie. Wystąpień tak zwanych korytarzowych, czyli zwykłych small talków. Rozmowy telefonicznej, od której zależy, czy dostaniemy nową pracę. Podsumowując, filozofia Bruce'a Lee zachęca do ćwiczenia zarówno ciała, jak i ducha, do bycia jak woda. To podejście sprzyja rozwojowi odważnych, elastycznych mówców, gotowych zmierzyć się z wyzwaniami publiczności, korzystając z wewnętrznej siły, którą wyraża metafora wody. W końcu prawdziwa odwaga ujawnia się nie wtedy, kiedy jesteśmy pewni siebie bez reakcji, ale gdy potrafimy wziąć oddech, sięgnąć głęboko i płynąć naprzód, mimo przeciwności. Ja osobiście jako aktorka, logopedka i szkoleniowiec z 20-letnim doświadczeniem na scenie, moje podejście do wystąpień scenicznych mogę porównać do metafory wody właśnie, którą lubię przywoływać. W trakcie tych wszystkich lat nauczyłam się, że elastyczność właśnie, umiejętność improwizacji, dostosowywania się do sytuacji, które nie sposób wyreżyserować czy przewidzieć, dostosowania się do różnych warunków i odbiorców, to klucze do skuteczności w komunikacie, ale także do rozwoju i nie bania się rzeczy, które się wydają przerażające na początek. Na scenie, kiedy jestem, opuszcza mnie wszelka sztywność. Staję się właśnie jak woda, płynna, adaptacyjna, otwarta na różne formy i wyzwania. Zaprzyjaźniona z pauzą, ze spojrzeniem odbiorców. To lubię i to jest też temat, którego nauczam. To oznacza, że umiem dostosować swój przekaz do dynamiki sali, grupy czy nawet własnych emocji. W zależności od sytuacji mogę się rozluźnić albo bardziej skupić, zmienić tempo, intonację czy język ciała, tak by najlepiej trafić do słuchaczy.
W sali szkoleniowej, gdzie uczę tego rozluźnienia i tej adaptacji, widzę, jak warsztatowicze odkrywają swój potencjał, odkrywają kolejne karty swojej wolności do mówienia. Z każdym kolejnym wystąpieniem, z każdym nowym uczestnikiem widzę, jak ta elastyczność wpływa na jakość w komunikacie, ale w odkrywaniu właśnie tej swobody. Nie trzymam się również sztywnych schematów, jeśli chodzi o prowadzenie szkoleń. Raczej jestem właśnie jak woda, która oczywiście ma swoje granice, ale potrafi zmienić kształt, przepływać przez przeszkody i adaptować się do różnych kontekstów i oczekiwań. I mówię o tym, by również Was zachęcać do tego, by eksperymentować ze swoim podejściem. Bo umiejętność obsługi sytuacji, zmiany, improwizacji zwiększa efektywność, obniża stres, pozwala działać bardziej twórczo. To są zasoby, z których można korzystać w każdym obszarze naszego życia, zawodowo i prywatnie. To jest bardzo uwalniające. Wpływ tego podejścia na mnie osobiście i na uczestników w trakcie warsztatów, które prowadzę, jest szalenie widoczny. I jako performerka i trenerka stwierdzam z pełną odpowiedzialnością, że ta elastyczność sprawia, iż mój przekaz jest bardziej autentyczny. A uczestnicy czują, że są ważni i że mogą swobodnie wyrażać swoją ekspresję. Mogą mówić rzeczy, które ich zaskakują, że się decydują na ich wypowiedzenie, na takie zaskakujące zaufanie. Tworzę atmosferę, w której każdy może dopasować swoją wrażliwość do tego, co proponuje i znaleźć swoje miejsce, co buduje zaufanie i sprzyja rozwojowi. To z kolei napędza kreatywność, uważność, samodzielność w decydowaniu o wyrażaniu swoich sądów i opinii. Często propozycje warsztatowe, które proponuję, są tak awangardowe, że spotykają się na początku z ogromnym skonfundowaniem uczestników. Ale właśnie po to to robię, by wyrwać ich z uciążliwego trwania w ramach przewidywalności powtarzających się schematów. Bo tylko wyjście z tego pozwoli na rozwój, pozwoli na zobaczenie siebie w innej perspektywie, wyjście na metaforyczne powietrze, świeże powietrze, potrafi zatykać, ale jest paszportem do wolności i do oddechu, który daje swobodę, a nie przydusza. Podsumowując, bycie jak woda to dla mnie nie tylko metafora, ale codzienna strategia dzięki której rozwijam siebie i wspieram rozwój innych. Ta elastyczność pozwala mi działać w różnych warunkach, być autentyczną i skuteczną. A to przekłada się na większą produktywność, satysfakcję i głęboki rozwój. Zarówno mój, jak i tych, których zapraszam do swojej przygody, do swojej pracy. Do swojej pracy głosem, wyobraźnią, intelektem, wolnością potęgi słowa. To jest wspaniała przygoda. Zapraszam Was do niej każdego dnia. Wszystkiego dobrego dla Was i do zobaczenia w kolejnym odcinku Potęga Głosu. Bądźmy jak woda, niczym Bruce Lee.